Hejka!
Dzień dobry.
Witamy Sir Williamsa i witamy 11.
11 dzisiaj zdrapmasy, 11 grudzień.
O, coś miętowe i to pieprz, peppermint.
O, miętowa, to dla mnie. A
O, to coś dla mnie.
dla ciebie?
Mięta z pieprzem? Nuta pieprzu, weź odwróć miśka, zobaczymy z tyłu napis. Orzeźwiająca mieszanka na bazie mięty pieprzowej i zielonej herbaty. Ocie pierun. To może być ciekawe.
Będziemy parzyć, wąchać i smakować.
Idziemy.
Idziemy, zaraz wracamy.
Zaraz wracamy.
No i mamy, słuchajcie, przepyszną miętkę, pięknie pachnie.
Hej, hej, hej. Próbujemy, misia.
Gorąca jest, zobacz, jak para leci.
Ojej, paruje, no u nas widać.
Pokaż ten dzyndzelek.
Gdzie jest ten cyndzelek?
Ten dzyndzelek pokaż. O, tak jest.
Peppermint, kochani. Fajniusio.
O Jezus, bo wyleje na zdrapki.
Jeszcze bym na zdrapki wywalił. Ojeja.
O, no co ty robisz?
Cały. Co ty robisz?
11 dziś, więc 11 okienko.
Kochani. A do jedenastki z świątecznego kalendarza mamy tak. Jedenastkę w megalinii. Misia tu już przygotowała. Mamy ekstra linię. O, całą.
Co?
Jest super bonusik i góra kasy. No i Misia mówi, tobie pompony się też należą. Więc kochani, zobaczymy, zobaczymy.
No tak!
Pokibicujemy. A teraz co? Bierzemy się za tą jedenasteczkę.
11 okienko, nie?
I może tutaj gwiazdka nas mile zaskoczy. Sprawdźmy. Co tutaj? Lizak. Oj, na razie ta zdrapunia.
Chcesz, masz drugi tutaj, wiesz, bo ten tak właśnie po środku zostawię.
Ten taki jeden jest uparciuch.
Tak, trzymaj tego.
No dobra. Kochani, czyli na razie 30 z lizakiem. <laughs> Czyli tak.
Ale jeszcze okienka przed nami, tak? No to zaczynasz od ekstra.
Od ekstra, właśnie.
A megalinią skończysz.
Dobry pomysł. Kochani, dzisiaj zdrapunie z jedenastkami i sprawdzimy, co tutaj będzie.
Jedenastki są szczęśliwe, mówię ci.
O.
Jak drapałam dziesiątki, to czułam, że tam nic nie będzie.
Zobaczcie, jakie piękne pierwsze dwa symbole. Podkowa i słonik. I podkowa.
Mhm, tylko żeby jeszcze był... O!
O właśnie, żeby jeszcze się pokazały. Podkowy, słoniki.
Jest słonik.
Oj. O. Pominięty przeze mnie. Oczywiście. Czyli po jednym.
Tak, ale wiesz.
Ale były piękne, były. Parasol, tęcza. No i tęcza na czubeczku jak na choince.
Widzisz, po jednym, ale no...
O, ale dają.
Może coś tutaj się zadzieje.
Parasola.
<clears throat>
Są jeszcze tęcze z nami tutaj na dole.
Fajnie.
No to dobra.
To teraz będą kości, zobacz.
Nie, ja muszę ją chyba... Wiecie co, ja nie wiem, co te zdrapki takie?
Te wszędzie tak, jak oglądam odcinki, to wszędzie tak ma.
Takie jakieś pozaginane prężą.
Diament ptak.
I tak, ptak już tu. Mamy kolejny. Tutaj. Tu, o, ptaszki, to tutaj.
Ptaszków to sporo, sporo.
To normalnie fiu, fiu. Ptaszki, ptaszki, a tu, ale diamentu nie widzę.
I diamenty. Nie ma.
Dobra, no ale ptaki nadrobiły.
Ale zobacz, ile ptaków.
Korona czapunia, o.
Mhm.
Tu mamy czapeczki, jest korona.
Widzisz, jak fajnie.
Czapeczka kolejna. Tu.
No i na dole czapeczka.
I jest czapunia. Co mi tutaj jeździ?
No będę ci trzymać. Chcesz? Niech ci będzie.
Księżyc serduszko, kochani.
O, serduszka były. I księżyce też.
Księżyc też do nas zajrzał. O, tu zobaczmy. Pięknie się robi.
Mhm. I tu, i na dole. Zobacz.
O,
Widzisz?
korona się znalazła.
O, ja patrzę. Widzisz?
<laughs> Ale to ja wiem, jak tam siedzisz od boku i tak wiesz. Tutaj ręką się jednak trochę przysłonię.
Jesteś wyrozumiały dla mnie.
Tak, oczywiście.
Arbuz klucz.
Klucz. No dobra, tu już klucz widać. Kluczyk, tu kolejny.
Arbuz klucz. I wszystko, kochanie, dalej.
Arbuza nie ma. Okulary motyl.
Okularki są. Okularki są, ale motyl nie wiem, nie wiem. Chyba nie ma.
Krabików za to dużo.
Tak.
Może jeszcze będą.
I kwiatków, i słoneczek, i kości.
Rower wiatraczek. Wiatrak już.
Rower też jest.
Tutaj.
Mhm.
O.
Okulary właśnie teraz zobaczyłem.
Czekajcie.
Rower.
Rower.
Weź popraw tego rowerka. I wiatraczek.
Rower i wiatraczek.
Tu mamy wiatrak.
No. No pięknie.
No i tyle.
Ciekawe, ile znajdziemy jeszcze niezdrapanych.
No ale my tak ciągle, co?
<laughs> Lody i łódź.
Lody. I teraz tak, tu już mamy lodziki.
Łódź też jest. Wyleciał.
Jest. Lody, lody, łódź.
Łódź i lody. Wszystko chyba. Tak na moje oko pierwsze.
Zobaczcie. Na pierwsze.
No zobaczymy, co tam jeszcze mamy.
Balony, rolki.
Balony, rolki.
<clears throat>
Balony na pewno były, bo widziałam dużo. Tak mi w oko wpadały.
Baloniki. Baloniki urodzinowe.
Rolki nie wiem, ale balony jest.
Ale balonów to sporo.
No zobacz.
No rolek zabrakło, kochani.
Ale jeszcze 6.
Co to będzie teraz za para?
Dzwonek, piłka.
Dzwonek, piłka. Dobra.
Piłka była.
Jedziemy.
Dzwonek nie wiem.
Jest piłeczka. Kolejna. Tu.
I koniec.
No dzwonunia nie dali.
No dobra. Co tam mamy?
Popcorn słońce.
Popcorn słońce.
No słoneczko i wygląda. Tutaj się uśmiecha. Słońce. Słońce.
Jest tych słoneczek. Popcornu ja nie widzę.
Nie ma. No to sprawdźmy ostatnie dwa. Biedronka, krabiki. Okej. Krabiki.
Krabików dużo, ale nie wiem, czy co będzie.
Biedrona. I te linie, zobaczcie, chyba poblokowane.
Chyba tak. Sprawdźmy.
Sprawdźmy kontrolne.
Oczywiście różne.
CFD.
No to do pustaków.
Pierwsza zdrapunia się nie popisała.
Dawaj go, wiesz co? To dam ci teraz, a dam ci super bonusik.
Super bonusik. Kochani, super bonusik wjeżdża na matę do drapania z jedenastką i szukamy dolarów i sztabek.
Tabek. No ja trzymam kciuki mocno. Życzę ci tych pomponów.
Sprawdzamy. Zobacz, co tu się nam pojawia. Ananas. To jest zapowiedź jakiejś grubej kasy.
Tak jest.
Wiśnia. Dzwonek. Korale.
Korale. Koniczyn.
Koniczyna. Pierścionek. No to sprawdzamy dalej. Safe.
Arbuzik. Zegarek. Worek. Klucz do sejfu. No, sejfie, otwieraj się.
Mhm. <laughs>
Szukamy tutaj sztabek ze złotem.
Co ty tak?
Te drapaki to nie wiem. Ten to aż za ostry. O, ja nie mogę. Daj mi ten stary, normalnie.
Ja bym ci proponowała tego.
Którego?
A zobaczysz.
A daj, nie, tu, puść, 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 puść. Ja spróbuję, ja się tu pobawię.
Mhm.
Księżyc. Muzeum.
Mhm. Banany. Garnek i... <gasps> I pusto, nie masz, kotek, nic.
I szukamy URX.
Do pustaków dawaj.
URX.
Dawaj do pustaków. No to góra kasy.
Góra kasy, bo na koniec zostawimy sobie megalinię. Na razie tutaj posprzątam, bo jest od groma tego.
Posprzątaj.
Góra kasy, miśki.
No i?
I znowu szukamy złota, a worek mnoży razy 2.
I worka. Albo liczb.
No to co tu będzie wygrywało? 16,
16, 46, pięknie.
45, 32 i 25.
No to musisz troszeczkę tak, żeby wszystko było.
Może troszkę, o, żeby wszystko było ładnie widać, jak na talerzu. I jedziemy. 43. Trzydziestek nie mamy.
Jak nie mamy? 32 mamy.
A, mamy 32.
Mężu!
29, 26, 37. 18, 27. Chciałem powiedzieć, mamy już 42, my mamy 32, ja nie mogę.
42. Chyba nie.
44, 35.
Ale jeszcze dwa rządki.
A w nich 47, 13, 36, 12 i 22. Ostatni czwarty rządek. 33, 38,
Jak krąży, zobacz.
ale blisko. 11, 48, no niestety.
Oj, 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 oj. No to co, czyżby creme de la creme został na koniec?
Jak? Gdzie te kontrolne pomiędzy?
Pomiędzy.
A, pomiędzy WY.
No, masz W, Y. Dobra, dawaj do pustaków.
Kochani, no to ja mam nadzieję na te pompony, czyli ja tu chcę minimum.
Posprzątaj najpierw. Bo ty świeżą zdrapką sprzątasz, to weź tą sprzątnij, a megalinią nie sprzątaj.
Aha, dobra.
Bo to tak, no, nie szanujesz.
Bo to tak nie wypada.
Tak.
Kochani, pewniaka nie ma.
Ci nie dają.
Pewniaka nie ma, zobaczymy, <laughs> czy tu coś wpadnie. Ostatnia zdrapunia. No to lecimy. Rowerek i rowerek liść.
Liść.
No i szukamy tych symboli.
Jest i jeden, i drugi. Ciesz się.
Fajnie.
No. Zobacz.
Tu listek, rower.
No.
Jest rowerek. Mamy liścia. Ładnie teraz
Prawda?
się zaczyna moja kolej. Jeszcze rowerek w zielonym.
Dobrze. Pięknie podrapałeś, powiem ci.
Oby, wiesz, z wynikiem.
Łódź jest.
Serduszko. Do łodzi dorzucić trzeba.
Łódź.
Łódź. Jest serduszko.
I obok łódź masz.
Jaki piękny dublecik wjechał.
I tu masz łódź. Ej, ładnie.
Fajnie się zaczyna tutaj dziać.
Tu masz, oj, oj. Dobrze. Tu łódź.
Jeszcze tak na zielonym.
No ładnie.
Zaczyna się dziać ładnie. A teraz arbuz.
Cytrynka.
Cytrynkę chyba widziałem.
Tak jest ta cytrynka.
No to jedziemy. Cytrynka, o.
Widzisz, masz cytrynkę.
I są kolejne.
Cytrynka i arbuzik.
Ale arbuzika nie dało. Nie dali, nie dali.
To kolejne.
Naszyjnik podkowa.
Szczerze?
Szczerze.
Nie kojarzę.
Naszyjnik, przejedźmy, zobaczmy. Naszyjnik podkowa. No nie w tej megalinii. Nie w tej. Wiśnie i korona. Korona już tu. Koronka i wiśnie. Kolejna. Tu ładnie na żółtym. O.
No. Jeszcze 4 symbole, kotek, ty się staraj.
Szkoda, że wiśni nie było. A co dalej?
Diament, auto.
Diament auto.
Autko tak, ale diamentu to ja nie pamiętam. I nie widziałam.
Autko jedno, kochani, jedyne.
I jedyne. Dwa ostatnie symbole.
Uuu.
Co ty robisz?
Tak sobie zobaczymy. Szminka, dzwonek. Szminki pamiętam, że były.
Dzwoneki też.
To tak, szminunia tu.
Na górze masz dzwonek.
O!
Tu szminka.
Mhm.
Na razie zablokowane. Szminka, szminka, dzwonek.
Mhm.
Dzwonuś.
Szminka, szminka.
Ulala, kochani.
No to, ale masz jeszcze bonusik. Ojejku, misiu!
Ja to mam szczęście do tych moich kochani.
Ja nie wiem, co ty, jak ty to robisz.
Jak ja to robię?
No.
Ho, ho, ho.
<laughs>
<laughs> Kochani, takie to są dzisiaj wybory. Ja chyba jakieś...
Miśku, nie w ogóle nie spróbowaliśmy herbatki, widzisz?
Dawaj, napijemy się, chociaż to nam zostało. Wszystkie moje cztery zdrapunie.
Taka miętowa, ładna, dobra, taka...
Postaw, postaw, ja sobie tu złapię ładnie, bo...
Dobra, miętowa. No, ja lubię.
A ten pieprz?
Nie czuć.
No nie czuć go tak za bardzo.
No, ale dobra, miętowa herbatka.
Ja miętkie lubię.
Widzisz, to chociaż nagroda dla ciebie ta herbatka, bo te zdrapki to się w ogóle nie popisały.
No dziękuję.
W ogóle.
<laughs> Herbatka pocieszenia.
Naprawdę.
Ale naprawdę fajna, cieplutka.
No widzisz.
Przesmaczna.
Idziemy robić mniamku jakieś, co? Idziemy robić mniamku.
Do miętowej herbacinki.
Tak.
No jak ktoś lubi, to naprawdę Sir Williams tutaj proponuje naprawdę fajną herbatkę.
Tak jest.
Pyszna. Kochani, a więc tak.
No dobra.
Podsumowując, ja z moimi pomponami muszę poczekać do 13. Może będzie szczęśliwy.
Ciekawe, co ja będę miała jutro.
Miśka prowadzi 2-0. Tak być nie może. No nie. Ja składam protest. Jak nie, to dzwonię do Mikołaja. Nie wiem do kogo. Nie wiem do kogo. <laughs> A jak nie, to zmieniam kolekturę chyba. Tour de kolekturę zrobię <laughs> na 13. Nie no, jak w 13 nic nie będzie, to naprawdę na 15 to nie wiem, gdzie ja pójdę. Do innego miasta chyba. Kochani, tak być nie może.
Ja jutro drapię.
Zgłaszam oficjalny protest.
Ja jutro drapię.
Tu się można spodziewać, wiadomo, pomponów, a tutaj to o. Czary, mary, fiku, miku i Łukasz ma zero w koszyku.
Ojej, jak zdrapowałeś fajnie.
Kochani, buziaczki, czasem i tak bywa.
Buziaki i... Tak, oczywiście. I do następnego.
To jest tylko zabawa.
Ale podrapałeś. No co ty?
Wiem.
No.
Buziaki i herbaty się napiłem.
Buziaki.
Pa, pa!
Tak jest. Pa.